To kamerzysta.
O!
O.
O kurwa.
Kiedy odejdziemy? Chodzę jak maszyna, chcę to iść. Ta druga w głowie tylko co weekend fix. Te szare bloki nauczyły młode piersi, ale nie te. Trzymam ci przy stronie broń.
Kuba, co się ze mną dzieje?
No. No nie wiem. A co się z tobą dzieje?
Chyba mi odwaliło od tego hajsu.
Od hajsu?
Tak, ja wszędzie widzę euro, wszędzie widzę, wszędzie widzę pieniądze.
To ty musisz do jakiegoś lekarza iść, ty. Albo wiesz co? Mam pomysł. Weź to całe siano, bo tobie to nie pasuje w ogóle. Ty...
Poczekaj, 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 bo ja wszędzie pieniądze widzę. Już tego jest za dużo, rozumiesz?
No to oddaj to siano Markowi po prostu.
Odwaliło mi. A widzisz, jak ja się zachowuję? Widzisz, jak się zachowywałem?
No widzę właśnie, widzę właśnie dzisiaj cały dzień. Widzę, co ty robisz w ogóle. Ty w ogóle nie zachowujesz się jak ty. Co ty robisz? Co ty robisz? No nie. Odwaliło ci do reszty. Ty wysmarkałeś nos w pięćdziesiąt euro?
To tylko pięćdziesiąt euro.
Jak tylko pięćdziesiąt euro? Wiesz, ile to jest pieniędzy pięćdziesiąt euro?
No tylko pięćdziesiąt euro, co ty chcesz, człowiek?
No jak tylko pięćdziesiąt euro? Niektórzy na to muszą pracować cały tydzień. Na takie głupie pięćdziesiąt euro.
To tu mam papier toaletowy.
Nie, no ty jesteś powalony. Z- jesteś powalony.
Pa- Pamiętasz, jak Marek używał tego kanabiszu?
No pamiętam.
Wiesz, ile wychodziło za jeden listek?
Nie pamiętam ile, ile.
dziesięć złotych i to podobnież najdroższy papier na świecie. Ja chciałem być lepszy, dlatego euro się podcierałem. Przez ten cały czas.
Jesteś chory. Jesteś chory.
Jak jestem chory?
Dobra, y, odkładaj te pieniądze. Odkładaj te pieniądze, ja cię wyleczę zaraz. Dawaj te, te siano. Ja tego nie wezmę dla siebie, tylko tu sobie, o, połóż to siano, niech na razie tu leży. Y, I to siano całe y, oddajesz Markowi. Zostaw tego kota.
Jak oddaję? Jak oddaję Markowi?
Markowi, no normalnie robimy tak, że ja zaraz idę po Marka, zawołam go i po prostu oddasz mu całe siano. Bo...
Ale, ale pamiętasz, jak on mnie traktował?
No dobra, ale Marek to jest Marek, ma swoje widzimisię.
Człowieku, on mi kazał pić szczochy z kibla.
To tak? Jak się lepiej się czujesz jako biedny, skromny człowiek, czy jako bogaty? Jak się lepiej czujesz? Jak lepiej? Jak nie możesz spać, bo widzisz tylko euro? Czy jak masz jakąś pasję, muzykę?
Nie no, w sumie, w sumie było lepiej, jak byłem biedny. Ale, ale dlaczego Markowi? Przecież on, pamiętasz, bo widziałeś przecież to, oglądałeś filmy.
No widziałem, no.
Kazał mi pić wodę z kibla. Kazał mi szczoteczką kibel myć.
Dobra, mądrzejszy jesteś, głupszym się ustępuje, tak? Pójdę z Markiem, zaraz pogadam, tylko dogadamy się z nim, żeby zostało studio, bo gdzieś trzeba muzykę robić.
A gdzie ja będę mieszkać?
No nie wiem, no poproszę go, żeby dał ci jakąś chatę, tak? Pogadam z nim.
Jakiś domek, jakiś domek chociaż. Ale wiesz, ile to jest pieniędzy?
Domek? No wiem, ile tu pieniędzy, no w milionach. No ale ty nie możesz mieć takiej gotówki, bo ci odwala po prostu. Za szybko zdobyłeś te pieniądze. Musisz być skromny, takie fajne kawałki robiłeś.
No dobra, od, oddam mu te pieniądze, to rzeczywiście chyba będzie lepsze.
No to ja idę zawołać Marka. Marek. Marek. Ej. Marek.
Hmm.
Mam... No weź już. Nie montuj. No.
Chcę umrzeć.
Dlaczego?
Mam dosyć już tego.
Marek, nie martw się, mam dla ciebie świetną wiadomość. Wiesz?
Słucham.
Słuchaj.
Czemu nie nagrywasz to właściwie?
No bo mam dla ciebie wiadomość.
Nie umiecie tego zakładać.
Oj, Marek, Marek. Smutny jesteś taki jakiś.
No kurde, no co muszę?
Bardzo. No dobra, pocieszę cię. Słuchaj, będziesz miał znowu dużo siana. Dogadałem się z kamerzystą.
Nie wiem. Nie będę miał. Nie będę rapował.
Słuchaj, dogada... Ale nie chodzi o to. Patrz, mam dla ciebie jeszcze lepszą informację. Gadałem z kamerzystą. Kamerzyście totalnie odwaliło od siana. Mu totalnie odwaliło.
Wiem, wiem.
On wszędzie widzi pieniądze.
No zobacz.
On wszędzie widzi pieniądze.
Patrz, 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 patrz na typa. Zobacz. Słuchajcie, co on gada.
Niesubordynacji, bo pospólstwo na za dużo sobie pozwala.
A w sumie oni już ten film chyba widzą. Bo to, to będzie jutro, a ten film będzie pojutrze.
Marek, dobra, nieważne, słuchaj, gada... Dobrze. Tak. I gadałem z kamerzystą i powiedziałem mu, żeby ci oddał całe siano. I on stwierdził, że to jest dobry pomysł.
Ta, uważaj, bo dobra.
Nie, no naprawdę, Marek! Marek, zdejmij te słuchawki. Marek, zdejmij słuchawki.
Co?
Naprawdę gadałem z nim, odda ci całe siano, ale słuchaj, jest jedno ale.
No.
Ja chcę z tego bańkę. Marek!
Dobra, jaja sobie robisz. Idź stąd.
Marek! No, zdejmij te słuchawki!
No idź stąd. W ogóle wyjdź z mojej strefy, idź stąd.
Nie, nie wyjdę z twojej strefy, bo mam dla ciebie super...
Idź stąd, bo już zaczynasz pajacować.
Mam dla ciebie super ofertę.
I się ode mnie odczep, bo nie będziesz mną pomiatał.
Marek! Znowu będę twoim ochroniarzem. Naprawdę ci mówię. Serio, serio.
Nie, nie, bo ja nie, ja nie dam się nabrać.
No poważnie ci mówię, znowu...
Nie dam się nabrać, mówię, nie dam się nabrać.
Marek! No to chodź, idziemy pogadać z kamerzystą?
Idziemy.
No to chodź. Ale pamiętaj, ja chcę bańkę z tego.
I tak mi nie zależy. Dobra, co wy tam walicie?
No to chodź, idziemy. Idziemy gadać z kamerzystą. No, patrz co się z nim dzieje.
Pan mrówka, mrówka, mrówka.
Zobacz, Marek.
Daj, daj. I co? Mam siano, siema.
Nie, Marek, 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 wracaj, wracaj.
Co? Chcieliście dać siano.
Kamerzysta, wracaj i siadaj, Marek.
Chcieliście dać pieniądze, tak? To biorę, idę.
Ale to nie tyle. Co to jest? Co to jest? Ile tam jest? Ile tam jest pieniędzy?
sto, dwieście, trzysta, trzysta pięćdziesiąt euro.
No dobra, to usiądź teraz. Kamerzysta i teraz yy, dogadajmy się tak jak mówiliśmy, tak?
Ja wszędzie euro widzę.
No ja wiem, że euro wszędzie widzisz, no. Co masz powiedzieć teraz Markowi? Gdzie masz telefon?
No, słucham.
To ja już nie pamiętam, co ja miałem powiedzieć.
No co miałeś, co miałeś powiedzieć? Miałeś wyciągnąć telefon i przelać mu wszystkie pieniądze.
Wszystkie?
Tak wszystkie.
Wszystkie euro?
Tak wszystkie, Markowi. Wszystko. Gdzie masz telefon?
Tu.
Ale zajebisty prank.
No to wyciągaj.
Widzę, że trzymacie poziom humoru i żarcików.
No to się zdziwisz zaraz.
Bardzo śmieszne te wasze żarty. Aha, ha, ha, ha.
Jeszcze coś chciałeś powiedzieć?
Zobacz, zobacz jak się śmieje. Ha, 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 ha.
No. To zaraz mi będziesz dziękował.
Ha, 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 ha.
Zaraz mi będziesz dziękował, no. Zaraz będziesz mi dziękował, no.
Na pewno wszystko?
Tak, tak jak się umawialiśmy.
Ale co? Ja mam wam coś poudawać pod film, czy co? Że się cieszę niby?
Nie masz? Nie, no nic nie musisz udawać.
Okej.
Ale na pewno, na, pe na, na pewno.
To ja idę spać.
No co, jak widziałeś przed chwilą, gadałeś, że ci odwaliło, smarkałeś pięćdziesiąt euro, oddawaj mu to wszystko.
No bo odwaliło, ale nie wiem, czy to dobry pomysł, wziąć wszystko.
Wszędzie widzisz pieniądze, nie, masz być normalnym starym kamerzystą.
Przecież on udaje.
No nie udaję, zobaczysz zaraz.
No przecież tak się człowiek nie zachowuje.
Wejdź na stronę banku, wiesz jak się wchodzi na stronę banku.
Tak się człowiek nie zachowuje, on udaje.
No jak się nie zachowuje?
No normalnie, zobacz, debil.
No jak? Po prostu mu odwaliło od siana, nie widzisz? Zobacz co się z nim dzieje.
Wiem.
Poszło.
Poszło? Gdzie masz telefon? Sprawdź swoje konto, Marek.
W kieszeni.
No to wyjmuj telefon. To jest natychmiastowy?
Tak, ale...
Natychmiastowy.
Teraz które konto?
Ale to, to...
Ale co?
Kamerzysta, pamiętasz te moje numery kont? Pierwsze, drugie, trzecie czy czwarte?
Ten, z którego mi płaciłeś wypłatę.
Czyli trzecie.
Tak, ale...
Wysłałeś mu wszystko? Tak? Już po sprawie?
Ale tak.
No zobaczmy. No i co? Prank? Prank?
No prank czy nie prank?
No to jest do cofnięcia przelew?
No jak do cofnięcia przelew? Przecież mówiłem ci, że mam dla ciebie propozycję, to mi nie wierzyłeś.
Ale to bank mi później tego nie ściągnie z powrotem?
No jak ci ściągnie?
Ochroniarz.
Co?
Euro.
Boże, widzisz, co się z nim dzieje? Ja się tą zaopiekuję, kamerzysta.
A
No i ile masz?
czemu ty mi oddałeś całe pie- pieniądze wszystkie? To jest wszystko, co miałeś?
Wszystko.
O! I co? Nie będziesz żądał zwrotu żadnego? Ja zapłacę za to podatek, później fakturkę wystawimy, okej? Nie będziesz oddał żadnego zwrotu?
No.
Jakie zwroty, ja...
Zajebiście! To chodź, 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 chodź. I co?
Ale co?
Pamiętasz Berlin? Pamiętasz swój samochodzik? Pamiętasz ochroniarza? Chodź, chodź, chodź.
Ale co?
No co? Dałeś mi pieniążki?
No dałem.
Dałeś mi pieniążki? A ile pieniążków mi dałeś?
No...
Wszystkie. Chodź, chodź, bo ci urwę ucho.
No... Ej, no po...
Chcesz?
Nie, ale czemu mi...
Boli już uszko?
Mówiłem ci, żeby nie wszystkie pieniądze... Mówiłem ci, żeby nie wszystkie pieniądze mu dawać!
Będzie dobrze,
Jak będzie...
Pamiętasz Berlin?
kamerzysta.
Pamiętasz Berlin? Pamiętasz?
Jak będzie dobrze?
Pamiętasz śmietnik, kontener?
Będzie dobrze.
Pamiętasz to wszystko? Pamiętasz tą linię? Jak mi kazałeś rysować? Chodź tu gnoju, chodź tu gnoju. Zaraz ci przyniosę papierek do podpisania i go podpiszesz.
Kurwa mać. Co ty, Marek, zrobiłeś? Czemu aż tak?
To nie ja, zrobiłem tylko pieniądze.
Ale ja ci mówiłem, że się dogadamy, ale pamiętaj, że bańkę z tego będę miał, nie?
Będziesz miał.
Trochę szkoda tego kamerzysty.
Nie szkoda.
Ale ja z nim muzykę robię.
Jak debil się zachowuje.
No.
Zobacz.
Przewróciłeś go.
A co miałem zrobić?
Masakra.
Zimno, ciepło?
Zobacz, jak wieje wiatr, Marek.
Mam pomysł. Wiadro wody.
Marek, co ty robisz? Marek. Boże.
A pamiętasz, co było pierwszego kwietnia? Śmigus dyngus. A wiesz co? Nie oblałem cię. Trzeba nadrobić straty.
Masakra.
O. I co?
Oszukałeś mnie, Kuba, oszukałeś mnie.
Kto cię oszukał?
On
Ja, jak on cię oszukał?
kazał mi wszystko przelać.
A jak on był u ciebie, to było dobrze? Jak ją rzucał?
Nie, ja cię nie, ja cię nie oszukałem.
Mówiłem ci, nie będziesz długo na szczycie. To najwyżej kilka dni.
Dlaczego?
Spełniła się przepowiednia? Jak jesteś menelem, to zawsze nim będziesz. Ja zawsze będę tobą pomiatał.
Kamerzysta, ja cię nie oszukałem, po prostu...
Dobra, zostaw go, niech trochę zmarznie. Poczekamy tak do wieczora. Musimy mu dać papierek do podpisania. No, wracamy do domku, bo jest już troszeczkę zimno. Jak widać, król jest tylko jeden, kamerzysta zawsze będzie gniotem, śmieciem i menelem do poniżania. Także przyzwyczajcie się.
Kamerzysta będzie dobrze, pamiętaj.
No, jest już zajebiście. Szkoda ci go trochę? Mi nie.
No szkoda mi go.
Mi w ogóle. Ani trochę.
Boże.
Weź tam go nagraj, zobacz, czy widać. Ciemno dosyć już, nie?
No strasznie ciemno. Nie, o, tam biały worek tylko.
Ale czemu on pokazuje środkowy palec?
Nie wiem.
Ej, bo zaraz te paluszki ci urwiemy.
Tam go tylko troszkę widać.
Ile on tam czasu spędził? Z dobre cztery, nie?
No, prawie pięć godzin.
Prawie pięć godzin. No w każdym razie trzeba dom odzyskać, nie? Bo stoi aktualnie nie, nie na...
A co ty masz w rękach?
No właśnie, akt notarialny.
Co to? W domu?
Nie wiem, czy można takie coś odwalić bez notariusza. No ale cóż, spróbujemy, nie? W razie czego to będzie, że po prostu takie coś było, bo aktualnie stoi nie na swojej własności. Myślisz, że podpisze mi to?
No myślę, że...
Skoro oddał siano, no to czemu nie?
No, chyba nie będzie problemu, nie?
Podejdziemy sobie od drugiej strony, bo tutaj nie chcę zostawiać po prostu otwartego, nie?
No dobra, dobra.
Będzie ciężko wejść, uważaj, nie?
Macie mnie wpuścić do domu, rozumiecie?
Czekaj chwilę.
A jak ja mam... O kurde.
To jest mój dom, macie mnie wpuścić.
Dasz radę wejść? Wziąć ci lampę?
No, możesz mi pomóc trochę.
Ja współpracuję ze swoimi pracownikami jak najbardziej.
Dobra. Już chodzę.
Macie mnie wpuścić, rozumiecie?
Czekaj, czekaj, jeszcze z tobą nie rozmawiam.
Do mojego domu.
Nie rozmawiam z tobą, proszę milczeć.
Oszukaliście mnie.
Proszę milczeć.
Dobra.
Oszukaliście mnie, masz mnie wpuścić do mojego domu.
Pro, proszę milczeć, teraz ja mówię, tak? Okej? Bo nie podejmiemy żadnych rozmów, dopóki będziesz się odzywał, tak? Będziesz milczał? Będziesz milczał czy nie?
Macie mnie wpuścić do mojego domu.
Będziesz milczał? Będziesz milczał?
To jest mój dom.
Ale py- słuchaj, proste pytanie. Jesteś człowiekiem, który rozumie. Będziesz milczał? Będziesz milczał?
No dobrze.
No, nie wiem, czy możemy to tutaj tak na ławce sobie podpisać, bo to jest akt notarialny.
Nic ci nie podpiszę.
Ale jest z tyłu miejsce na podpis. Także...
Nie podpiszę ci.
Długopisik?
Nie podpiszę ci.
Jak to nie podpiszesz?
No nie podpiszę, to jest mój dom.
Jak to fuj?
No mój.
A jeszcze kogo był dwa tygodnie temu?
Ale ja kupiłem go od ciebie za moje pieniądze.
Ale przecież oddałeś pieniądze.
Tylko pieniądze, ale dom jest mój nadal.
Ale po co ci ten dom?
Potrzebny.
Ale czy, czemu?
No ja chcę wejść, bo mi zimno.
Nie możesz mieszkania sobie kupić?
Nie no, dom...
Przestań mnie denerwować.
Dom też oddaj.
Ja cię nie będę zmuszał do podpisywania tego, ale i tak to podpiszesz.
Nie podpiszę.
Oddaj ten dom, kamerzysta.
Oddawaj.
Nie podpiszę.
Oddawaj.
Nie podpiszę.
Oddawaj!
Nie.
Nie? No to nie wejdziesz i tak do niego. Wracamy, ochroniarz.
No dobra.
Trzeba, trzeba go inaczej przekonać.
No to idziemy.
Nie jest ci zimno na pewno? Chcesz może kurteczkę? O, takiego, o. Chodź, chodź.
Oszuści.
Nie odzywaj się.
Ach.
To co, lecimy do domu. Potrzymamy go jeszcze tak ze dwie godzinki i, i wracamy, nie?
No tak.
Bo ja już mam mniej więcej pomysł na to wszystko.
No tak. Zmięknie, zmięknie na pewno.
No, znaczy nie, w inny sposób zmięknie. No, zaufaj mi.
A nie szkoda ci go w ogóle?
To ty no. Jak byłem biedny, to on też mnie źle traktował.
No mi go trochę szkoda, no ale dobra.
No wiesz. Wracamy po dwóch godzinach jakoś. Dwie godziny dziesięć minut dokładnie minęło.
Jezu, znowu mam tu wchodzić?
No, co poradzisz?
Masakra.
Daj lampę.
Trzymaj.
Ale masakra z tą lampą. Jak się w nocy nagrywa, to jest ciężej.
No. Dobra, wchodzę.
Nauczyłeś się już milczeć?
Ach. Ciężko. Dobra.
I co? Postanowiłeś już coś? Podpisujemy? No bo zobacz, wiatr jest, kartki odlatują. Co ty na to, żebyś do sauny poszedł? Podpisujesz?
Ale mi oddasz studio. Tylko studio chcę.
Studio?
I masz mieszkanie kupić. Albo dom.
Nie. Co ty, studio? Ta, tak samo jak y, te linie wydzielili.
Studio i domek.
Ta, tak jak linie y, wydzieliliśmy, nie?
Studio i domek.
Jaki domek?
Domek jakiś chcę.
No, to możesz sobie chcieć.
No to nie podpiszę. Studio i domek.
Ty, ja mam pomysł, Marek.
Zostaję z niczym, okej?
Studio i domek.
Okay? Ochroniarz.
Marek, ja mam pomysł.
Ochroniarz, ty się tym zajmiesz.
No, weź, przejmij ode mnie.
Trzy, trzymaj go i zaprowadzisz go tam, później ustalimy, nie?
Ja mam pomysł, nie? Czekaj, bo to umowa leci.
Marek.
Studio i...
Dobra, walić tą umowę. Wydrukuję nową.
Tak? Dobra, chodź.
Co?
Chodź.
Trzymaj go, dobrze.
Chodź, kamerzysta. Ja cię uratuję od tej fobii, od pieniędzy, no chodź.
No nie stawiaj się.
Jak to?
Ej no, co ty robisz? Kamerzysta, uspokój się. Co to za pajacerka jest?
Dobra.
No uspokójcie się. Kamerzysta, po dobroci. Dobra, i wy, i... O. Dobrze kminisz? Do sauny idziemy, nie?
Buta zgubiłem.
Buta zgubiłeś.
Kupisz mi nowe?
Bo co ci? Nie no, znajdziesz tam gdzieś.
Zobacz.
E, nieważne. E, jak ci się sauna podoba? Drewniana, fajna. Podoba ci się? Kamerzysta, no rozmawiaj. Nie umiesz rozmawiać? Zobacz, jaka zajebista sauna.
O czym mam z wami rozmawiać?
Tylko jeszcze bez dachu.
Trochę tutaj dachu nie ma.
Ale zobacz, jakie okno fajne. To jest sauna, serio. Nie jest ci cieplutko już?
Nie.
Dobra, ochroniarz, trzymaj kamerę. Proszę, tutaj kamera dla ciebie.
Dobra.
Tutaj światło dla ciebie.
Okej.
Nie podoba ci się sauna?
Nie.
Czemu?
Nie podoba mi się.
Ale przecież to jest zajebista sauna. Zobacz, tutaj masz te kamienie ogrzewające.
Masz mi oddać mój dom.
Nie, to ty mi oddasz swój dom.
Nie, to jest mój dom!
Spokojnie i tak to zrobisz. Po co przedłużać? Naprawdę, po co przedłużać? Król jest tylko jeden. Król ma pieniądze. Ty pieniędzy nie masz. Zgadza się?
No, coś w tym jest, nie?
Zaraz wracam, popilnuj go, okej?
No dobra.
Nowe wyposażenie sauny.
O.
Wiesz, co to jest? Wiesz? Co to jest? Jedno słowo. Na si.
Odwal się.
Ale wiesz, co to jest?
Odwal się ode mnie.
To jest tak zwany śmietnik. Śmietnik. Tak jak ty. Ty jesteś śmietnikiem i tu jest śmietnik.
Odwal się ode mnie.
Zobacz, mamy dwóch śmietników w saunie. Wow. Ochroniarz, proszę mi dać tutaj sprzęt do nagrywania.
No. Proszę.
Prosiłbym, abyś umieścił śmietnika w śmietniku.
Ale jak? Przecież ja z nim muzykę robię. Mam go wrzucić tu?
No tak, no. Teraz to ja mam hajs.
No.
A wiesz, co się w życiu liczy?
Ale...
Po dobroci wchodzisz, czy macie wrzucić?
Wchodzisz sam? To wchodź sam.
No dawaj, no.
Po co będę cię na siłę tu targał głową w dół?
Po co tutaj przemoc stosować?
No wchodzisz?
Jak nie wejdę?
No wchodź, będzie źle.
No to na siłę się wrzuci.
No i tak wejdziesz, i tak wejdziesz. No to co za różnica, czy sam wejdziesz?
Zobacz, tutaj koledzy są na spodzie. Mleczko, energetyk, browar.
No. Podstawię ci bliżej.
No dawaj, ładuj się. No i tak tam wejdziesz.
Tak głową w dół, nie?
Dobra, ochroniarz, dawaj, lecisz.
To kamerzysta.
O.
O. O kurwa.
Ej, czemu spadłeś?
Oj.
Dobra, słuchaj, podpiszesz tą umowę, czy nie?
Nie!
Nie?
Nie!
Dobra, zostawiamy go tutaj, wracamy na chatę. Muszę obmyślić nowy plan. Dobra, to chodź. Za dwie godzinki wracamy, okej?
O.
Bez buta?
Bez buta.
Znajdę gdzieś go zaraz.
Także, jak mogliście zauważyć na tym filmie, jestem z powrotem bogaty, lord wrócił na swoje miejsce. No a kamerzysta jest znowu menelem i tak powinno być. To się nazywa prawdziwe życie. Taka jest kolej rzeczy, tak chciał los. Niestety dzisiaj w tej nocy nie uda mi się odzyskać tego domu, no ale jutro już myślę, że namówię tego worka na to, żeby podpisał jednak. Pójdziemy sobie jeszcze do notariusza najprawdopodobniej, żeby wszystko było e, zrobione zgodnie z prawem, wiadomo. A ja kończę ten odcinek, zobaczcie poprzednie filmy oraz nie zapomnijcie o subskrypcji. Widzimy się już wkrótce w następnym filmie i pamiętajcie, że król jest tylko jeden, jestem nim ja.